Witam was, widzowie, w następnym odcinku z gry Forza Horizon. Jest dzisiaj ze mną Marcel.
Siema.
Ja tu już widać, yy, gramy dzisiaj w Eliminatora. Yy, widać już ten, już yy, zaczęła mi się gra. Będziemy dzisiaj mieć jakby podzielone ekrany na dwa i będzie czasami wyświetlał się ekran Marcela, czasami mój. Teraz na przykład pewnie będziecie mieć ekran Marcela na chwilę, zobaczycie, jak to wygląda i, i tak, i tak będzie przez odcinek z Eliminatora. Będziemy próbowali zająć jak najwyższe miejsce i później tam podsumujemy. No, jakoś to będzie, co nie? A teraz już zaczynamy grać.
Hm.
Idealnie mi się Forza włączy, ten Eliminator włączył, gdy przestałem mieć tematy do gadania, więc super.
Hm.
Dobra.
O, mi też się już włączył.
Mamy tu jakiegoś, mamy tu jakiegoś tego, ja nie, nie wiem, po czym ja mam trąbienie. Czekaj.
A, bo ty się już zrespiłeś.
Tak, tak, tak.
A, to nie jesteśmy razem.
Kurde, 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 kurde.
Cholewka.
Gonię jakiegoś ziomka, tylko nie, nie wiem, po, nie wiem, po czym ja mam trąbienie. Więc trochę lipa jest.
A ciekawe, czy pod czym ja mam.
Oczywiście gramy na kierownicach. Więc tak, tu jest szóstka, nie ma szóstki. Dobra, gonimy jakiegoś... Kurczę, pod czym tu jest trąbienie?
Ja chyba nie mam, nie wiem, pod czym ja mam.
Nie, tu jest ten.
A to szkoda, że razem nie jesteśmy na jednym.
No, trudno by było w sumie być razem chyba, tak mi się coś wydaje.
Dobra, daj mu. Pod czym mam trąbienie?
Dobra, jedziemy na to.
O, dobra, mam. O, mamy jakiegoś bitla już.
No ja też. Właśnie gonię go, ale on ucieka cały czas. Chcę, żeby ciekawiej było.
No ja... Ja na stadionie jestem.
Ja jest, ja się zrespiłem na górze.
Oj, oj, oj. Siwy dym. O, tu jakiegoś cwaniaczka mamy. Zaraz na niego kręcę mnie tu.
O, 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 o. Weź go, weź go, weź go, no jak trąbić, jak trąbić, jak trąbić? Yy, chwila.
Dawaj, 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 dawaj.
No jak trąbić? Kurde.
Co? No co mnie wyzwało?
Czekaj na...
Jestem bitelkiem, a mi jakiś pental ten ten wyzwał.
O, H! Czekaj, czekaj, czekaj. Weź go. H było, no kurde, wyświetliło się już mi. Weź go, goń.
Jak ja to wygram, to będzie cud.
Ja nie mogę. Czekaj, czekaj, czekaj. Co on robi?
Jeden offroadowy na tył, wy-, ten co ma na tył wyzwał.
H, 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 H. Jest! Wyzwałem go, dobra, gdzie jedziemy, gdzie jedziemy? O Jezu, jak się za... O Boże, jest masakra, jest masakra, jest masakra.
Nie no, u mnie to jest masakra, ja już przegrałem. O, rozwalił się.
Naprawdę?
A. No ale weź, no chłop mnie jakiś szósty poziom mnie wyzwał, bitelka biednego.
Aha.
Ale rozwalił się, wygrywam z nim już. Dawaj, bitel.
Dobra, słuchaj. Ja jadę drogą, bo tutaj bez sensu w ogóle cisnąć tam miałem przez bezdroża, jakiś on pojechał.
Piąteczka. Ja bezdroża, ja mam pola idealne.
Ja mam idealną prostą w ogóle do celu, a ten jedzie chłop.
Normalnie droga jak autostrada, a ten jedzie... Nie no, może nie aż tak.
Hm. Nie no, siwy dym, rozwal się chłopie, bo w metę nie traf.
O kurde, bo nie się zagapiłem. Ale patrz, patrz, mam szansę, mam szansę z nim, chociaż on też jest rozpędzony już. Dobra, mamy bitelkiem dwieście. Dobra, jedziemy po bezdrożach teraz. Dobra, nie mam jednak tym szans chyba. O kurcze, o kurcze, o kurcze, o kurcze, ale idealnie przejechałem. Ten się zatrzymał.
No i nie, no już przegrałem.
Ten się zatrzymał. Ja jestem, kurde, ja tu cisnę.
No i bez sensu, nie, tam.
Dobra, graj kolejną grę, nie patrz.
A tam, no to jest bez sensu, no szósty poziom mnie wyzwał.
Jakim cudem szóstek mecz zacząłeś? Dobra, łatwiutko z, z jakimś...
No. Dobra, widzowie, nie da się w tego eliminatora grać, to jest, to jest tragedia.
Mówisz, mówisz, że się nie da. Wszystko się da.
Jeszcze ja mapy nie znam, to już jest w ogóle tragedia.
Ja nie mogę. To jest jeden z najgorszych samochodów chyba w tym eliminatorze. Znaczy...
Chociaż,
A nie, w sumie jest jeszcze ten. W sumie jest jeszcze...
chociaż te tabliczki pozbieramy.
Taki Peugeot. Chociaż... Nie no, zbiera się nawet okej.
Dobra, to ja się nadaję do zbierania tabliczek, a nie do eliminatora.
Okay.
Zbieramy tylko po kolei.
O! Ja nie mogę! Ja nie mogę! Co jest grane? Dobra, yy... Aha. No, dawaj. Zgadnij, co mam.
No, nie wiem, dziesiąty poziom, coś z dropa.
Nie no. Forda Bronco mam z dropa normalnie.
O, Ford Bronco.
O Jezu, tu muszę na łopatki przejść. Czekaj, ha, ha, ha.
Nie wiem, czy go wstawimy.
Dawaj! O nie, R sześć, kurde. Okej, jest zarąbiście, po, pojechałem idealnie.
Macie, widzowie, spoiler z odcinka, który nie będzie raczej wstawiony, jakiej furę mieliśmy, jaki Mini Cooper był tam.
Nie no, może jeszcze go wstawię, ale muszę go obejrzeć dokładnie, bo strasznie zacinało na nim. Yy, ten, ta Audisa mnie strasznie dogania.
No to niedobrze.
No, może być...
No co mi akurat jak podjeżdżałem, to mnie tabliczkę no.
O Jezusie, siedzi mi na ogonie! Ale jedziemy, jedziemy, jedziemy. Nie, nie, no nie przewracaj się, Bronco! Co ty robisz?
Bronco ci się wywalił.
No, obrót zrobił, fikoła normalnie walnął.
Patrzcie, to jest prawdziwy samochód i nim się na wstecznym bączki robi.
No nie, no musi, musiałby się rozwalić jak mocno, żebym go dogonił. Już nie ma szans raczej.
To jest fura. Tu, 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 tu.
A te biegi też to masakra jakaś. O ja. Trafił? Trafił.
Tu je. Dawaj, Bitul.
Ty już jedziesz?
Gdzie ta dziu... Ta, ta, ta. Śmigam już. Trąb, trąb, trąb!
Kurde. Dobra. Lecimy sobie. Respimy się tak samo. Było w miarę szczęśliwie wtedy.
Dam, dawaj, dawaj.
Przepraszam za pociąg jadący za oknem, o ile było go słychać.
O, no Porsche, szósty poziom, a ja... Nie!
Musi być niestety. Dobra, rozglądamy się nad dropami.
No pierdzielony Beetle, no.
Okej. A nie, to jest akurat słaby samochód, ale z czwartego poziomu, to się liczy. Jedziemy sobie.
Wybieraj Beetla.
Celu.
Dobra, nie. Znowu powiedziałem dobra, dobra, dobra. Yy.
Jak tam ci idzie? O kurde, o kurde, problemy. O dobra, jednak nie.
Dobra, dobra, dobra. Znowu przy stadionie. <laughs> Dobra.
Zresp się na górze, Marcel.
Przepraszam. Już się zrespiłem.
Gdzie się zrespiłeś? Ale mi tą kierownicę.
Stadion.
Przepraszam bardzo, widzowie.
Widzowie, widzowie, suby zostawiajcie, bo muszę mieć drugi monitor.
No właśnie, łapeczki w górę. Oczywiście. Oj, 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 oj. Dobra.
Nie mogę sprawdzić, czy nic nie, nie, nie.
No nie jest taki demon prędkości z tego miniacza.
O, drop, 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 drop. Nie wiem, czy to dobre, czy to jest tragiczne.
A ja, jak, jaki samochód, jaki samochód, bo ja, nie, ja jestem bardziej obeznany.
Gdzie jest klawisz osiem? No do... Mini X-Ride Buggy.
Mam identyczny samochód, to jest jeden z najgorszych samochodów w tej grze.
Nie, nie to. No i chłop mi wziął. Nie, no przecież to jest tragedia.
To niedobrze.
Ja nie wiem, gdzie jest klawisz osiem.
To niedobrze, ale ści- ścigaj się z nim tym Beetlem. Możesz wygrać, bo podobne osiągi mają, naprawdę.
Dobra, lecimy z nim, cwaniaczkiem. Beetle cię rozwali, ziomuś.
Odrobinę może być szybszy.
Dobra, lecimy, lecimy, lecimy. Beetle na łopatkach.
Mówisz? Dobra. Yy...
Gdzie jest na kierownicy przycisk osiem?
Nie wiem. A do czego ci?
No bo dropa musiałem odebrać, ale nie mam swoich przycisków przypisanych.
No to enter se ten... Enter se musisz.
Nie! A, ale siwulec, dymulec.
Dobra, widzę tam jakichś gości. Możemy po nich, pod nich po... A, się wywali już. Przepraszam, że tak mówię przez no... Przez... Yy... No tak dziwnie po prostu mówię. Ale nos mam zatkany. Nie wiadomo z jakiej przyczyny.
Nie no, przegram z nim, no.
Okej, na stadionie. Na stadionie jest jakiś cwaniaczek. Jedziemy po niego. Oj, oj, oj. Czy to jest miniacz? Bardzo możliwe. O, jest dropik jakiś. Na pewno. Jak będzie drugi level, to nie bierzemy, ale...
To co ten gościu miał, że on tego nie wziął? Zgadnij, który mam level teraz.
Ósmy.
Dziewiąty.
O kurde, jak? Z dropa?
No z dropa, chłopie, przejeżdżał gościu obok tego dropa i nie wiem, czy mi się zdawało, że on tam przejeżdżał?
Nie, no ja znowu przegrałem, rozumiesz to?
No to niedobrze. W sensie ja już też chyba dwa albo jeden przegrałem.
Ale ja pierwszy wyścig od razu przegrywam.
Nie, no niemożliwe to jest jakby, kurde. Ja teraz...
Dobra, zmieniamy tą furę.
O Jezu, go ciężko opanować na kierownicy. Chodź tutaj, chodź tutaj. Co on ma?
Nie ma.
Aha, on ma tego, Ariela chyba. Ale myślę, że go porobię, tylko że muszę zobaczyć na mapę. Jesteśmy idealnie na środku, więc trochę lipa.
Czemu?
Ścigamy kogoś. Będę musiał zmniejszyć force feedback tej kierownicy, bo jest jakaś masa...
Jestem tragiczny w tego eliminatora.
Kra.
Co tu się dzieje? O, super jest.
O, o, chodź, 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 chodź.
Fajnie się bawię. Szkoda, żeby mnie jeszcze teraz ktoś nie wyzwał.
Okej, super. No to nie super. No to nie super. Oż ty w mordę.
No czemu tu są kamienie?
Dobra, jedziemy, jedziemy, jedziemy.
Dawaj, Beetle.
Dawaj, ciśniesz!
Ole buja.
Nie no, pokonam mnie znowu Otica, rozumiesz?
Akceptuj. Haha.
Z szóstego poziomu.
To jest moc audicy.
Dobra, jest jak nie wiem co. Ale... Ajaj. Nie, zarzuci mnie, zarzuci mnie.
Dobra, widzowie, jeszcze raz. Ładno, wygrywa.
Nie! Jesus.
Nie wiem, nie umiem. No, nie no. Ja robię...
Nie no, na tej kierownicy jednak, kurde. Okej, rozwalił się chyba, ale nie jestem pewien.
Ja chyba robię Beetlem cały Eliminator Challenge, bo to jest tragedia.
A.
Nie mogę z góry zjechać.
Szybko! Jedziesz, jedziesz. Ajajaj, trzynasty byłem. Ale to słabo zrobiłem, masakra. Dobra, Marcel może dokończy już mecz.
Ta.
I tutaj widzę, że już
Opie, jak ja jestem Beetlem dalej.
zrobimy krótki odcinek. No jak zwykle hajs i to dwa tysiące, kupię sobie, nie wiem, Opla w gazie, co najwyżej.
Vipera w gazie.
No.
Kurde, przecież ten, to jest tragiczny jest ten samochód.
Marcel dokończy, ja już mu nie przeszkadzam. Będziemy kończyć ten odcinek.
Lecimy. No gdzie te dropy były i nie ma ich. Specjalnie po nie zjeżdżałem. No fajnie.
Kurde.
Hmm, Gdzie są jakieś dropy? Gdzie są jakieś ludzie? No kurde! Znowu mi go przekręciło. Oj, o, dropy, drop, o, ile dropów! Dobra, lecimy po kolei. Hmm, uwaga, co będzie, co będzie. Hmm, dobra, bierzemy wszystko. Potem najwyżej będziemy zmieniać. No, nie w budynek. Peugeot, nie no, Peugeota nie chcemy. No, traktor, odejdź. Max, Porsche Macan L P R L czy dziewięćset jedenaście Carrera?
Macan.
Dobra, mamy Macana. Jeszcze dwa dropy nam zostały. Uwaga, uwaga. O, Ford Focus. Jest Ford Focus, elegancko. Wracamy do gry. Czy tam idziemy zobaczyć? Deberti, Deberti F, no nie? Deberti Max, Deberti F. Dobra, biorę.
Nie, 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 to jest słabe akurat.
Dobra, to nie biorę, zostaję z Focusem, bo strefa goni. Hmm, nie ma już Deberti. O, jeszcze dropy tam są, że jedziemy. Nie ma przebacz. Uwaga. E, e, dobra lipa, nie opłacało się. O, szybki ten Focus jest.
Jak ty byś widział, jak ja miałem samochód i jak to przerąbałem, to byś się śmiał. Znaczy będziesz się śmiał pewnie. W sensie, w sumie ziomek dobry był, ustawił się idealnie, ja się zablokowałem na jakimś drzewie przez chwilę, musiałem tam wymanewrować i po prostu ten. Jak był dłuższy wyścig, to bym wygrał pewnie.
Może nie wiem, no nie wiem, ale tu jakieś kolejne dropy widzę. O, miasteczko! O nie, chałupka. No i to jest właśnie moja jazda. W Eleminatora nie gram, to tak wyjątkowo. Wyświetl się, co to jest, co to. No Ford Escort, nie chcę. Ja się nie ścigam. Mnie pokonają od razu. Mam dzisiaj, mam dzisiaj nieszczęście jakieś do wyścigów. Eee, Audi Quattro. Tam idziemy zobaczyć. Eee, co tu jest? Gdzie są ludzie? W ogóle nie ma ludzi w tej grze. A Audi jeden weź to w ogóle wyrzuć. Dobra, dobra. Co tutaj jest? O! Ziomek! Gonimy go, gonimy. No, ach tam. Ludzie mają po dziewiąte poziomy, mam Forda, Focusa R S. No czemu tych drzew się nie da niszczyć?
Nie najgorszy, lepszy śmigacz.
Co to jest?
<laughs> Znaczy ten.
No. Chodźcie tu ludzie. Da, w ogóle da się jeszcze ścigać? Bo tak jakoś dwanaście kierowców zostało i tak nie wiem, czy da się ścigać. Biorę go, biorę go, biorę go! Dobra, jednego nie biorę, biorę tego. Dobra, tego jednak też nie biorę. No, super. O, no w ogóle świetnie jest. Już chyba mogę się pożegnać. O, dobra, ominięte drzewa.
Dawaj, fokusik, dawaj! Czwóreczka. Lecisz, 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 no i... Dobra, no, przegrałem.
Przegrałeś?
No, nie wiem, no ja nie wiem, dzisiaj jakoś nie farta mam tragicznego.
To niedobrze, no ja też w sumie nie miałem jakiegoś... Znaczy, miałem farta właśnie, ale skilla nie było. I wiadomo, przegrało się te mecze. No ale tak, mm, to był taki testowy odcinek. Więc jeżeli będziecie chcieli więcej takich, to znaczy ch- chcemy próbować po prostu, jak to będzie wyglądało z tymi dwoma ekranami, nie?
No tak, tak.
Więc jak będziecie chcieli więcej takich odcinków, to piszcie. Znaczy no wiadomo, <laughs> na razie to lipa z tym pisaniem. Nikt nie ogląda naszych odcinków, smutne trochę. Sami dla siebie nagrywamy, ale kiedyś, kiedyś, kiedyś będziemy mieć już... Jeszcze zobaczycie, będziecie mówić, że wy nas obserwowaliście, znaczy subskrybowaliście nas jako pierwsi.
No.
Zobaczycie.
Cwaniaczki.
No, będziemy mieć milion subskrypcji, będziemy tutaj właśnie mieć takie samochody w realu jak w Forzie.
No.
No.
Nie, najpierw to chcę mieć drugi monitor, zobaczyć, czy mi nie zacina.
<laughs> No właśnie. A ja chcę mieć RAM, znaczy chcę mieć pamięć nową albo procesor. Bo tutaj to lipa z tym. Więc no, będziemy się żegnać już. Do następnego, siemano.
Siemano.